Dzisiaj w środę dziesiątego maja, rok pański, Anno Domini dwa tysiące dwudziesty trzeci, z Bożej łaski przed drzwiami Salezjańskiego Kościoła Wrońska dziewięć w Poznaniu, wejście przy Masztalarskiej, drzwi kościoła zamknięte. Modlimy się w godzinie południowej, w godzinie męki, konania śmierci Chrystusa ze stałą intencją przywrócenie składania Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim do naszego salezjańskiego kościoła Wroniecka dziewięć, by przez to przyczynić się przywróceniu Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim do każdego katolickiego kościoła naszego miasta Poznania, Polski, Europy i świata. Jako pierwszych i najbliższych wrogów tego, tej intencji, tego pragnienia, tej modlitwy mamy, co sobie uświadamiamy od ponad pół wieku, oficjalne struktury kościelne, które zaniechały składania katolickiej mszy, pilnowania jej, aby była składana przez każdego biskupa, każdego proboszcza, każdego kapłana. Zaniechały doktryny katolickiej i domagania się od katolików życia zgodnego. Matko Najświętsza, ufamy, że naszą modlitwę słyszysz, zanosisz przed Boży tron, że nasze działanie, choć po ludzku wydaje się bezskuteczne, nie mające najmniejszego znaczenia, to w oczach Bożych wygląda inaczej i swój owoc, swoje spełnienie przyniesie w odpowiednim czasie, w odpowiedni sposób i wobec odpowiednich ludzi. Upraszamy za tych, którzy posoborowie mają jako swoją religię, uważają się za katolików, nie zważając na kult katolicki, na doktrynę katolicką, dyscyplinę katolicką odwieczną. Właśnie dlatego katolicką. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowany, umarł, pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny,
Świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie,
ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
Przymnożenie każdemu z nas łaski wiary, nadziei i miłości. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Domine Jesu, dimitte nobis debita nostra, salva nos ab igne inferiori, perduc in caelum omnes animas, praesertim eas, quae misericordiae tuae maxime indigent. O Maria sine labo originali concepta, ora pro nobis qui ad te recurrimus, et pro omnibus qui ad te non recurrunt, et praesertim pro massonibus et commendatis tibi. Misteria dolorosa primum agonia in hortu. Prosimy o wierność naszej modlitwie, zwłaszcza w godzinie trwogi, by nie ogarnęła nas nigdy rozpacz, wzorem Chrystusa, wzorem Najświętszej Marii Panny, wzorem świętych. Pater noster, qui es in caelis,